Dzień dobry. Cześć, witajcie w wielkanocną niedzielę. <laughs> Mam nadzieję, że spędzacie dzisiaj miło czas, że macie piękną pogodę, że zjedliście coś dobrego. Jeśli jecie coś dobrego w święta, dajcie znać, co jecie w święta w ogóle, bo generalnie my nie jemy czegoś takiego jak śniadanie wielkanocne. Mamy, <laughs> zawsze się śmieję, że my mamy śniadanie wielkanocne co tydzień, dlatego że każda niedziela u nas wygląda tak, że właśnie gotuję jajka, wyciągamy wszystko z lodówki, co można jeść i mamy takie all excuse me <laughs> jedzeniowe w niedzielny poranek i po prostu każdy bierze sobie to, co chce. Znaczy każdy, ja i mój mąż, moja kota dostaje to, co ma. <laughs> No i co? I właśnie tak się śmieję, że to jest taki nasz wielkanocny poranek co tydzień, także my nie jemy takiego typowego śniadania wielkanocnego, tylko właśnie sobie jemy takie dobre rzeczy, jak co tydzień. Ale dajcie znać, co wy jecie. Zresztą u mnie tak powiem Wam szczerze, że nigdy nie było czegoś takiego, że jakieś takie tradycyjne dania. No żurek był zawsze i sałatka jarzynowa. Ani jednego, ani drugiego nie chce mi się gotować. Zwłaszcza, że żurku w sumie za bardzo nie jem, chyba że taki typowo tylko z jajkiem, no bo z kiełbasą nie, bo nie jem mięsa, jakby co, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. No, także u nas takich różnych rzeczy nie ma. Jeszcze w sumie nie wiem, jak Wam to nagrywam, co będziemy jeść, <laughs> jak w ogóle spędzamy te święta, bo dopiero dzisiaj się widzę, znaczy w sensie w piątek, jak to nagrywam, widzę się z moją teściową, więc będziemy coś tam ustalać, co robimy, czy odpoczywamy, czy po prostu gdzieś coś tam się spotykamy w tym czasie. Zobaczymy. Także tego Wam jeszcze dzisiaj nie powiem, ale mam nadzieję, że Wy spędzacie sobie przyjemnie czas i że odpoczywacie, bo to też jest taki czas na odpoczynek, na jakieś tam spotkania z bliskimi, jeśli lubicie, na spacerek, na rowerek, na różne takie rzeczy. Dobra, <clears throat> słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiaj będzie dosyć szybko, zwięźle i na temat, no bo też nie chcę Wam zabierać tej niedzieli. Zaczniemy sobie, jak to w niedzielkę, od mojego wyzwania 5K. Jak możecie zauważyć, tutaj pojawiły się nowe kółeczka zamalowane i oczywiście jest to efektem opróżnienia tej strony. Tutaj zniknęło 270 zł, 5 zł w dalszym ciągu zostało, no i przeniosłam ja sobie tutaj 250 i 70. <clears throat> Dobra. I co? I lecimy sobie do szóstki. Jeśli jeszcze tego nie wiecie, to ja tutaj uzupełniam sobie, rzucając kostką od największych liczb, jakie można przy jeszcze dostępnym budżecie, żeby potem mi zostawały same malutkie. <laughs> Dobra, w końcu mogę teraz przejść do tej karty, bo te już siódemki mam wszystkie uzupełnione, więc piątki będę na zmianę, że tak powiem, tutaj ładować. Dobra, i piąteczka. W sumie mam tutaj piątkę, to rzucimy sobie dwudziestkę, bo wyjmę sobie też dychę, ale ładna dycha, ojej. Ładna, ładna.
Dobrze. I rzut numer 2. Jedynka, czyli nasz największy gracz, który ma tutaj 35 najwięcej. Tak, 35 na tej stronie. I potem zostaną nam jeszcze 30, 20, piątki, 20, 15, 10, piątki. Także tu jeszcze sporo, no ale tutaj się nazbiera 550 zł, jak się nazbiera, więc będzie dużo. Dobra, 35. 35 pakujemy do tej koperty i lecimy dalej do trójki. Fajnie, dzisiaj różnorodnie. Dobra, i tu mamy najwięcej 50. Zapomniałam, że to się będzie z tym wiązało. 20, 30, 40, 50. No tak. Póki jeszcze mam, no to niestety muszę dać. Muszę tu niestety dać 50. A tu jest tak mało z tej drugiej strony. 10, 20, 30, 40, 55. No tak, wszystko się zgadza. Dobra, i zostało mi 10 zł, tak? 5, tak, 10 zł. <clears throat> I te 10 zł wyląduje, no jeszcze nie w całości do szóstki. Piąteczkę sobie tutaj wrzucimy do szósteczki. I zamalujemy drugą piątkę z tej strony, żeby troszeczkę już podgonić. No to będą, widzę, bardzo szybkie. Bardzo szybkie 5K będzie dzisiaj, <laughs> dzięki tej 50. Tak, to jest jedyny minus tego, że właśnie tam się ta karta wyczyściła, że tak powiem. I trójka. I trójka to jest ta, ale ta piątka ma już zajętą. Tu jeszcze są piątki, dobra. To jeszcze tą piąteczkę wrzucimy tu i zakreślimy na tej karcie. No i co? No i 5K rozłożone. Krótko, szybko i na temat, tak jak powiedziałam. Dobra. I dzisiaj, słuchajcie, jest jedna mała zmiana. Jest jedna mała zmiana taka, że nie będziemy robić co tydzień i zdrapek, i gier, tylko będziemy sobie robić co drugi tydzień po stówce na raz gry, raz zdrapki. Dlatego, że faktycznie tak trochę mam wrażenie, że mało dorzucałam do jednego i do drugiego. Trochę mnie już to zaczęło męczyć, powiem Wam szczerze. No i ostatnio tak popatrzyłam, jak Kasia dokłada właśnie trochę więcej do tych gier. Mówię, nie, ja to muszę trochę coś zmienić. No i zrobimy tak. Wiszę sobie 3 złote. Więc zróbmy tak, żebym sobie nie wisiała. I zaczniemy sobie od zdrapek, dlatego że gry... Tak. <laughs> Dlatego, że gry nie. <laughs> Muszę sprawdzić sudoku. Ja dalej nie sprawdziłam, ja dalej nie wiem, co ja bym tam mogła uzupełnić, powiem Wam szczerze. Dobra, no to dwa pola. Dwa pola w moim naleśnikowym zdrapencju. Dobra, tu jest piąteczka.
I drugie pole. 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tutaj siódemeczka, czyli 12 zł idzie dzisiaj do naleśnikowych drapsów. 12 zł. No i zostało mi 2, 4. To wiecie co? To zrobię tak. Jeszcze raz, raz, 2, 3, 4, 5. I będę miała po 2 na rozdanie, czyli skończymy w połowie czerwca. <laughs> Jakoś w maju. Dobra, 20, czyli 32 zł. To chyba jest największa kwota w ogóle. Chyba więcej niż 20 tu nie wrzuciłam. Mam nadzieję. <laughs> Dobra, ale te 2 zł z tyłu. Później będę się zastanawiać, dlaczego one są z przodu. Dobrze, i mamy tutaj 32 zł. Nie ściemniam Wam, dzisiaj jest dalej 18. 32 to jest 77. Tak? Zgadza się? Tak. Dobrze. I mamy Harry'ego Pottera. I w Harrym Potterze zostało nam 2, 4, 6, 7 zdrapek, więc zróbmy tak samo. Też zdrapmy 3. Raz, 2, 3, 4, 5, szóstka, czyli tutaj. To mamy 5 złotych. Drugie pole. Raz, 2, 3, 4, 5. Dyszka. Czyli mamy 15. I trzecie pole o jedno oddychy. No to idźmy tu. I dwójka, czyli 17 zł. I też mi zostanie po dwa pola na kolejne dwa zdrapkowe rozdania. Mam nadzieję, że tu dojdę w tych zdrapkach w ten sposób. Zobaczymy. Dobra, i tu wyszło 17. W końcu będzie co, gdzie rozmieniać. <clears throat> Czyli mamy 54 zł. Dobra. Tu się boję trochę drapać, powiem Wam szczerze. Ale póki jeszcze mamy 30, 40, prawie 50 zł, to zaryzykujmy tu. 20. I mi zostało 2, 4, 6. Czyli też niby po 2, nie? Niby po 2. Czy jeszcze jedno? Nie, no dobra. Poznając życie, zaraz drapnę coś jeszcze i się okaże, że tam jest jakieś 50 zł.
Czyli tutaj mamy plus 20, czyli 83 zł do kupy together. I wiosenna zdrapsa od Julity. I tutaj mamy ile? 5 na 3 na 5, czyli 15. No to po 3 będę drapać. Piątka. Ja nawet nie mam pojęcia, ile tu jest. Piątka. Tu jest też piątka. I może tu też piątka. Okej, nieźle trafiłam, powiem szczerze. Jestem zaskoczona tymi trzema piątkami. Ja już kompletnie nie pamiętam, wiecie, gdzie co było w tych zdrapkach, bo ja to zaklejam i ja zapominam. Więc bardzo mnie to cieszy, że tutaj tak ładnie wyszło. 15. I tu sobie piszemy plus 15 i mamy 15. Dobrze, i ostatnia zdrapeczka to jest zdrapka od Martynki. Tu bym chętnie też sobie zdrapała po dwa, ale ja się boję po tych 20, to ja nie wiem, co tu było, ja nie pamiętam naprawdę. Dobra, tu jest piąteczka. Więc no trudno, zaryzykujmy, najwyżej będę miała wisi misia. No i będę miała. <laughs> Ale skończymy ją może w przyszłym tygodniu, znaczy w przyszłym rozdaniu, czyli za 2 tygodnie. Dobra, 14 zł. Złotówki mi brakują. Wiecie co? Już mi nie brakuje. Trudno. Plus 14, 55 zł. No czasem trzeba, wiecie, coś tak odrobineczkę. Dobra, i zaczynamy za 2 tygodnie od kotka. Odrobinkę, nie? Tak wiecie. Bez przesadyzmu, ale... <laughs> Dobra. I teraz tak. Zostały nam jeszcze dwie rzeczy, czyli nasze boksiki. Najpierw boksik od Izy, zwierzęta domowe. Ja sobie tylko naszykuję pieniądz na jedno i na drugie. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 22, 4, 6, 8, 10. Dobra, i tu powinno być 30 zł. I karty. Karty, potrzebuję karty. Dobra, i co my mamy? Haskiego mamy. Co ja może sobie je potasuję jednak. Bo mam wrażenie, że tu same z góry są same zwierzątka, a tam są jeszcze jakieś takie różne ciekawe rzeczy. Chociaż jak potasuję, to pewnie i tak będę miała z góry same zwierzątka.
Albo nie. Zobaczymy. Dobra. Husky. Husky, husky. Co on tam wyhasał, ten husky? Husky wyhasuje 5 zł. Dobrze. A czy ja sobie to zapisałam ostatnio, że 30 zł? Nie. Kiedy to było? 13 grałam, nie? 13.04 plus 30 to jest 30 i dzisiaj jest 18.04 plus 30 to jest 60. O, ja sobie to od razu zapiszę. I husky już jest odhaczony. Ja go tu odhaczyłam, odhaczyłam, ale 5 zł mu nie dałam. Dobra. I to mamy. Dalej, mamy co? U weterynarza, USG. Dobra, aha, to ja muszę sobie tutaj jeszcze określić koszt lewej i prawej. To może sobie rzućmy kostką ósemką. 6. Lewa strona, a prawa 7. Ok. Dobra, i USG mamy po lewej stronie, czyli mamy 6 zł do tej koperty. 2, 4, 6. Super. Dalej. Odrobaczanie, ok. <laughs> Daleko nie zaszłam. Tak potasowałam, że teraz będę miała samego weterynarza. No. Dobra. Odrobaczanie 7 zł. 2, 4, 6, 7. Tak, to skreśliłam, to jeszcze tylko odznaczę. I co to było to ostatnie? Wizyta kontrolna, też za 7. Dobra, 2, 4, 7. I zostało mi 5 zł. Jakby co. <laughs> Dobra, zobaczmy, co my tu mamy dalej. Koloruj i oszczędzaj. To było te pieski tutaj, tak, tylko ja sobie muszę tutaj rzucić, który piesek jest za ile. Dobra, to tu już nie będę szaleć, rzucę kostką szóstką. Czyli tak, żółty będzie za 5 zł, niebieski za 3 zł. Widzicie, co ja rzucam? Nie, oczywiście, że nie, po co. Różowy za 3 zł, czerwony za 6 zł, zielony za 3 zł i fioletowy za 5 zł. Dobrze. Ja tu gdzieś mam te kosteczki. Znaczy kosteczkę mam do tego. 7. 7, Boże, fioletowa. To jest fioletowa czy różowa? Fioletowa. Dobra, czyli 5 zł. Czyli idealnie, słuchajcie. Idealnie. Tylko nie pamiętam, czy ja tą kartę mam odrzucić, ale chyba nie. Nie, chyba Izabelu nie. Chyba nie. Dobra, fioletowy. Fioletowy piesiut.
No nie powiem, żeby mi jakoś wybitnie ładnie to wyszło, ale trudno. Dobra, to tu, to tu i to chyba po prostu sobie gdzieś tam zapakuję, tak? A to idzie na koniec. Tak i tak. O, dobra. Dobrze. Dobra, już się nie klei. Czyli boksa od Izy mamy. Teraz jeszcze boks od Mimi. Powrót do przyszłości. Tutaj wiszę sobie 2 złote, ale gdzie ja sobie te 2 złote wisiałam? Aha, w zielonym, nie? Bo skoro zielony jest ostatni, no to w zielonym 2 złote. Czekajcie, ja sobie to zrobię tak. I do zielonego do jedzenia 2 złote. Dobrze. I teraz tak, nie koperty, tylko karty potrzebuję. I idziemy do żółtej karty najpierw. Żółta karta jest za 4, sama z siebie. I mamy, co my mamy na tej żółtej karcie? Rzeczy do domu. I co mamy następne? Ręczny mikser. Oczywiście, że miałam, do tej pory mam i go używam i bardzo lubię w ogóle mój ręczny mikser. Wprawdzie chciałabym mieć kiedyś jakiegoś robota planetarnego albo coś w tym stylu, ale ten też jest dobry, daje radę. Dobra, mąka za złotówkę. Mąka za złotówkę. Ok, i dalej mamy ten taki bordowy za piątkę. Bordowy za piątkę i to są pojazdy. O, i to jest taka trochę moja dziedzina, ja bardzo lubię auta. No Syrena. Nie, czekajcie, czy ja coś z tego miałam? Fiata miałam. Brakuje mi tu jeszcze Wartburga. <laughs> Fiata miałam, malucha tak zwanego. Mój tata zawsze opowiadał, że jak nie mogłam spać, jak byłam takim, wiecie, bąblem, to wsadzał mnie do samochodu i jechał dwie rundki dookoła wsi i nagle się okazało, że dziecko śpi. Także tak, kochałam samochody od urodzenia i bardzo dobrze się w nich czułam. <laughs> Dobra, czyli 7 zł ląduje do pojazdów. Potem mamy ten granatowy, taki ciemniejszy. To jest ten za trójkę. Granatowy, ciemniejszy za trójkę. To było to na słodko, nie? Tak. Na słodko. Co ja z tego jadłam jako dziecko? Draże korsarze, oczywiście. Jezu, powiem Wam szczerze, że ja za tymi kokosowymi tak tęsknię. Dawno ich w ogóle nigdzie nie widziałam. Nie wiem, czy kojarzycie, że one gdzieś są, ale one są tak zajebiste. Znaczy były kiedyś. To był sam cukier wprawdzie, ale były pyszne. Pyszne. Dobra, i złotówkę jeszcze dokładamy. To ja sobie złotówkę odłożę, a wezmę 2 złote.
Galaretka z cukrem, oczywiście, makarena. Makarena, marakana, maka... Coś tam, nie? Takie, te okrągłe takie, pamiętacie? I na środku była taka jedna, a tutaj były takie w kształcie plasterka pomarańczy te galaretki. One wyglądały właśnie w ten sposób i one się chyba nazywały makarena. Tak mi się wydaje. Dobra. Potem mamy czarny. Czarny jest za trójkę. I czarne to były rarytasy. No ja już widzę to, co jadłam w ogromnych ilościach. Mleko zagęszczone w tubce. Ostatnio powiem Wam szczerze, że gdzieś mi wpadło, znaczy ostatnio, to już było ze 2 lata temu, wpadło mi w ręce. Jezu, jakie to było słodkie, tego się nie dało się tego zjeść. Dobra, 5 zł za talon. I talon już jest odhaczony, talon sobie idzie tutaj do tyłu, a tutaj nam ląduje 8 zł do rarytasów. Dobra, i zostało mi 4 zł. No to tak, nie poszaleję. Dobra, i to jest znowu ten ciemniejszy. Dajcie mi sekundę. Nie, to jest ten jaśniejszy. Ten jaśniejszy za 2 zł. To miejmy nadzieję, że ten tutaj też wylosuję za 2 zł i będzie z głowy. I to będzie picie. No domowy kompot, oczywiście, że domowy kompot. Pewnie, że tak. Domowe kompoty są zajebiste. Dobra, i co ja tutaj jeszcze dołożę do domowego kompotu? Złotówkę. Nie ma tutaj 2 złotych. No nie ma. No dobra, to złotówkę. I pomazałam sobie biurko. Dobra, nic nie widzieliście. <laughs> Tak, dobra. I tą złotówkę, słuchajcie, ja sobie zostawię na przyszły tydzień, bo nie sądzę, żeby mi się udało coś za złotówkę znaleźć. Wait, to jeszcze. Więc zostawmy sobie to na przyszły tydzień. I tak, i w ogóle a propos jeszcze zeszłego tygodnia i tutaj właśnie tych pierwszych uzupełnień, bardzo Wam dziękuję za Wasze historie, które tutaj powypisywałyście a propos właśnie wszystkich tych rzeczy, które tutaj były. Tak, nie tylko ja jadłam chleb ze śmietaną i z cukrem, bardzo mnie to cieszy i kolakao, no nie wiedziałam, nie wiedziałam. I w ogóle najbardziej mnie zaskoczyło to, że Iza ma relaksy. <laughs> Bardzo mnie to zaskoczyło. Dobra, nie zamknę tego już, nie? No nie, muszę to powymieniać, także zaraz będę to czynić. Słuchajcie, misiaczki, życzę Wam pięknej niedzieli i pięknego poniedziałku, mokrego, jeśli potrzebujecie. <laughs> Ponoć to dla tych osób, które chcą znaleźć miłość życia, to jak się będziecie mokre, to będziecie miały miłość życia. Także jeśli potrzebujecie, to życzę Wam bycia mokrym. <laughs> I co? I ściskam Was bardzo mocno. Życzę Wam po prostu pięknego dnia. Spędźcie sobie miło czas. I widzimy się we wtorek. Standardowo. <laughs> Także trzymajcie się ciepło. Dzięki za spędzenie tego czasu ze mną. Buziaczki. Pa!